Dzień dobry Państwu. Dzisiaj same dobre wiadomości. W piątek podpisaliśmy największą jak dotąd umowę na zakup pocisków rakietowych, 232 rakiety AIM-9X Sidewinder Block 2. Chcę Państwu przypomnieć, że to są rakiety krótkiego zasięgu, 40-kilometrowe, natomiast to jest bardzo szybki czas między tym, jak Kongres Stanów Zjednoczonych wyraził zgodę na zakup tych rakiet. Minęło pół roku i podpisaliśmy kontrakt na dostawę jakże ważnych dla bezpieczeństwa polskiego nieba nośników rakietowych. I to jest takie jakby dopełnienie dotyczące między innymi pocisków rakietowych AMRAAM. I tutaj chcę Państwu przypomnieć, że tych pocisków kupiliśmy 445 sztuk w tym roku, a także pocisków rakietowych JASSM, które to są pociski na wiele set kilometrów, nawet poza linię frontu. To są takie nośniki, które powodują naprawdę ogromne wrażenie na naszych konkurentach, na naszych przeciwnikach. Chcę też powiedzieć, że te pociski rakietowe w wielkości 232 sztuk to jest kwota 700 milionów złotych, 175 milionów dolarów i te pociski rakietowe będą służyły w samolotach F-16, F-35 i FA-50. Dostawy tych rakiet będą miały miejsce w latach 2028-2030 i wynika to z dostosowania łańcucha dostaw do osiągnięcia gotowości operacyjnej naszej floty powietrznej. Powiększono samoloty FA-50 i F-35. Chcę Państwu też zakomunikować bardzo dobrą wiadomość, mianowicie 27 listopada Bank Gospodarstwa Krajowego zawarł umowę kredytową o wartości 4 miliardów euro, dzięki czemu zostanie sfinalizowana m.in. umowa wykonawcza numer 2 na samobieżne haubice K9 i wyrzutnie Homar-K.
Chcę Państwu tylko też przypomnieć tak pokrótce historię, jeżeli chodzi o armatohaubice K9. 27 lipca 2022 roku została podpisana umowa ramowa na 672 sztuki armatohaubic K9. Pierwsza umowa wykonawcza na zakup 212 haubic samobieżnych na kwotę 2,4 miliarda dolarów netto z latami dostaw 2022-2028. Obecnie w Polsce mamy już 120 armatohaubic. Kolejne są w drodze, jeszcze w tym roku kilkanaście sztuk armatohaubic K9 dotrze do Polski. Druga umowa wykonawcza na 152 haubice K9, w tym 146 w konfiguracji już K9PL, termin dostaw lata 2025-2027. Przez wiele miesięcy ten kontrakt zostawał bez zabezpieczenia finansowego. Jednakże pod koniec listopada nastąpiła zmiana sytuacji. Z wielką przyjemnością ogłaszam Państwu, że jest potwierdzenie finansowania kontraktów zawartych z Hanwha Aerospace na pozyskanie haubic K9 z umowy wykonawczej numer 2. I chcę też przypomnieć, jaki duży zakres jest tej umowy, między innymi przedmiotem umowy wykonawczej numer 2 na haubice samobieżne K9 to jest 152 samobieżne haubice K9, pakiet logistyczny, pakiet szkoleniowy, centrum serwisowo-remontowe, zestaw części zamiennych i zapasowych, możliwość ustanowienia potencjału na produkcję ładunków modularnych. Oznacza to, że z dniem dzisiejszym dopełniliśmy wszystkich formalnych finansowych warunków związanych z realizacją drugiej umowy wykonawczej na K9. I tutaj z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim prezesom, pracownikom Banku Gospodarstwa Krajowego. To jest taka kuchnia finansowa, ale to są naprawdę niezwykle skomplikowane procedury, skomplikowane negocjacje. Ja przypomnę, Bank Gospodarstwa Krajowego to jest takim operatorem Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych i to Bank Gospodarstwa Krajowego pozyskuje środki finansowe. Chciałbym również poinformować Państwa, że pracujemy cały czas na realizacją polskiej części kontraktu na armatohaubice K9. Na końcowym etapie negocjacji jest umowa na zakup kilkuset polskich wozów towarzyszących do haubic samobieżnych.
To będzie kontrakt też wielomiliardowy. O tym jeszcze oddzielnie Państwa będziemy informować. To są pieniądze, to jest wiele miliardów złotych, które zostanie w polskich zakładach zbrojeniowych. Oczywiście te szczegóły będziemy w przyszłości ogłaszać. Chcę Państwu powiedzieć, że z tych 4 miliardów złotych też część będzie przeznaczona na drugą umowę wykonawczą warunkową na wieloprowadnicowe wyrzutnie rakietowe Homar-K. Trochę też historii chcę przypomnieć. Umowa ramowa opierała na 290 wyrzutni. Chcę Państwu powiedzieć, że dodatkowo aneksem zwiększyliśmy ilość wyrzutni z 288 do 290. Dwie dodatkowe wyrzutnie pójdą do Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu. Ta umowa przebiega w latach 2023-2029. Pierwsza umowa wykonawcza opiewała na 218 modułów. Te moduły również są do osadzenia na polskich podwoziach Jelcz z polskim systemem kierowania i dowodzenia Topaz. W ramach realizacji pierwszego kontraktu do Polski trafiło już 66 modułów, z czego 35 kompletnych wyrzutni, czyli te moduły osadzone na podwoziach Jelcza, trafiło już do polskich sił zbrojnych. Co ważne, w Republice Korei była też próba, test tej wyrzutni Chunmoo, w której razem z panem generałem Kuptelem uczestniczyliśmy podczas naszej wizyty 25 kwietnia. Byliśmy świadkiem naprawdę niesamowitej celności tych pocisków rakietowych. Mamy też dla Państwa dobrą wiadomość. Odbieramy już przyszłoroczne dostawy systemu Homar-K. Ostatnia listopadowa dostawa była pierwszą przewidzianą na 2025 rok, czyli jest przyspieszenie, ale to nie koniec, bo w drodze jest druga przyszłoroczna partia wyrzutni i zostanie ona niedługo rozładowana. To będzie 6 wyrzutni rakietowych Homar-K. 25 kwietnia podpisaliśmy umowę wykonawczą warunkową na 72 moduły wyrzutni rakietowych Homar-K. Przedmiotem umowy wykonawczej numer 2, na które Teraz znaleźliśmy finansowanie. Bank Gospodarstwa Krajowego, przypomnę, to finansowanie w tej chwili ma. I przedmiotem tej umowy numer 2 to między innymi są 72 wieloprowadnicowe wyrzutnie rakietowe Homar-K, z czego 60 będzie wyprodukowanych w Polsce, kilka tysięcy kierowanych pocisków rakietowych CGR-080, pakiet szkoleniowy, centrum serwisowo-remontowe, możliwość transferu technologii. Dostawy będą w latach 2026-2029. Zwiększamy potencjał obronny naszego państwa w zakresie wojsk rakietowych. Już wkrótce będzie kolejna umowa na dostawy pocisków rakietowych CGR-080, która dzięki zawarciu umowy wykonawczej pomiędzy grupą WB a Hanwha Aerospace będzie miało miejsce która miała miejsce to podpisanie umowy na wystawie obronnej Kadex w Korei Południowej. Będą one produkowane na terenie Polski. To jest, proszę Państwa, też ogromnie zauważalne, ważne wydarzenie. Tak jak w kwestii potwierdzenia finansowania drugiej umowy wykonawczej na haubicę K9, również i w tym przypadku, jeżeli chodzi o Chunmoo, mamy potwierdzenie z Banku Gospodarstwa Krajowego na finansowanie tej kluczowej dla nas umowy. Chciałbym Państwa poinformować, że dziś rozpoczynamy realizację dwóch ważnych umów wykonawczych, które były wcześniej umowami warunkowymi, przypomnę, na armatohaubice K9 i na wyrzutnie wieloprowadnicowe, wyrzutnie rakietowe Homar-K. I przypominam, że nasz rząd podpisuje nie tylko umowę na dostawę, ale również dba o zabezpieczenie finansowe, bo nie zawsze tak się działo. Były podpisywane umowy warunkowe. Warunkiem było pozyskiwanie środków finansowych. Z tego miejsca chcę bardzo serdecznie też podziękować wszystkim Państwu, wszystkim obywatelom, którzy ciężko pracując, płacąc podatki, składają się na to, żeby polska armia była jak najlepiej wyposażona. Bardzo proszę teraz o zabranie głosu szefa Agencji Uzbrojenia, pana generała Artura Kuptela.
Dziękuję serdecznie, panie ministrze. Jak państwo słyszą, dobre i bardzo dobre informacje, tym dzielimy się z państwem. Bardzo dużą przyjemnością informuję, że dwie umowy, które do tej pory były, miały status warunkowych, mowa o umowach na Homara K i armatohaubice K9 weszły w życie, o czym już wymieniliśmy się korespondencją oficjalną z wykonawcami i w tej chwili przechodzimy w tryb realizacyjny. Co to nam daje? W tej chwili oczywiście Jeszcze większy efekt i wysiłek włożony w pracę, ale już wymierne efekty w dostawy, które tutaj pragnę podkreślić. Pomimo tego, że był pewien bufor czasowy pomiędzy podpisaniem umów a wejściem ich w życie, to harmonogram dostaw jest taki, jaki planowaliśmy na początku. I regularne, terminowe dostawy, a nawet te przyspieszone, o czym informował pan minister, trafiają do polskiego wojska. Dla mnie bardzo ważny jest również element umów ramowych, bo kiedy wszystkie puzelki w tych umowach ramowych trafiają na odpowiednie miejsca, widać wyraźnie, że ten plan, który został zarysowany jeszcze kilka lat temu, wchodzi na odpowiednie tory. I jeszcze raz powtarzam, podkreślam, że najważniejszym parametrem dla wojska, nie dla agencji, nie dla ministerstwa, ale dla wojska jest to, aby trwały bezustanne dostawy nowoczesnego, najlepszego możliwego sprzętu dla polskiego żołnierza i za to Agencja Uzbrojenia, odpowiadając, ponosi pełną odpowiedzialność. Cieszymy się, że elementy związane z wynegocjowaniem umów, stworzeniem warunków do serwisowania, remontu, jak również niektórych elementów w ramach transferu technologii, które będą usytuowane teraz w polskich przedsiębiorstwach, trafiają w odpowiednie miejsca. Jeżeli chodzi o umowę AIM-9X, mowa o rakietach powietrze-powietrze dla polskiego lotnictwa, też tutaj cieszymy się, że kolejna umowa pojawiła się. Kolejny podpis został złożony tak, aby umożliwić dostawy terminowe, które są zsynchronizowane z dostawami najnowocześniejszych rozwiązań statków powietrznych, które już niedługo będą operowały w polskiej przestrzeni powietrznej. Tutaj mogę dodać jeszcze jedną rzecz, zdradzić, że być może to nie będzie ostatnia z umów dotycząca lotniczych środków bojowych, bo jeszcze w tym roku spodziewamy się jeszcze jednej umowy, o której już poprzez notyfikację kongresową informowaliśmy Państwa. Natomiast w tej chwili trwają już ostatnie zabiegi służące tylko i wyłącznie temu, aby złożone podpisy pozwoliły na osiągnięcie takiej zdolności, która do tej pory jeszcze w siłach zbrojnych nie była osiągnięta. Szanowni Państwo, liczba umów, które jeszcze przed nami do podpisania, jest bardzo, bardzo duża. Wiele elementów, które muszą zaistnieć, to jest bardzo skomplikowany proces, wieloinstytucjonalny, wielopoziomowy, wielowątkowy. Ale pomimo tego bardzo skomplikowanego procesu z przyjemnością informujemy, że kolejne elementy z dobrą informacją, albo tak jak mówiłem na początku, z bardzo dobrą, przekazywane są dla polskiego społeczeństwa. Natomiast żołnierz polski, tak jak już dawno powinien być wyposażony i wyposażany na bieżąco w najnowocześniejsze rozwiązania, które służyć mogą tylko i wyłącznie budowaniu bezpieczeństwa w naszych granicach, w naszym kraju. Dziękuję serdecznie.